Siema, w tym odcinku będziemy robić najtrudniejszy challenge w Battlefroncie, czyli gramy bohaterowie i złoczyńcy, ale jeśli umrzemy, gra się kończy. Ale zanim przejdziemy do odcinka, poznajmy nasz skład. Więc ja, pospolity gracz Battlefronta, około dziewięćset godzin, mam Maxa z Luka oraz Kylo Rena i coś tam potrafię. Topier, czyli najbardziej spocona żaba na serwerze, ma Maxa z Yody oraz hrabiego Dooku. Smith, czyli main Obi-Wana, Maula i Grievousa. Ma Maxa z każdych z tych trzech postaci oraz jest posiadaczem Lego Venatora. Oraz Siberus, czyli moderator, który podobno jest pro. Jak nam pójdzie? Zobaczmy dalej. Ale okazało się, że Siberus nie miał mikrofonu, a Smith miał swoje stare P S cztery i podobno miał lagi, co będzie potem kluczowe. Więc pierwsza runda poszła tak. trzysta H P mam. Ej, umarł, umarł Siberus! Nie, no koniec, <laughs> wychodzimy. Nie. Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Dobra.
Oj. Szał dostaję. Ej, dostaję tu Wiłana, uciekam.
Ja walczę z Vaderem samemu. No i Maul go uratował.
Ej, Maul. Dobra, dobra, jest git.
Dawaj, dawaj, Impek.
Kurde. Ja mam loła, trochę muszę się uleczyć. Grievous jeszcze mnie.
Chodź do mnie, ja cię może spróbuję uleczyć moim.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dostałeś?
E, nie dostałem, nie wiem.
Siberus dostał.
Jakiś lag chyba był, bo może zdodżowałem, nie wiem.
Ale mam laga! Ale lag! Ale lag, tu jest. Coś miałeś?
O kurde! A, zamrozili mnie, jest lipa.
Właśnie miałem takiego laga.
Dobra, żyję. Dobra, nice.
Ej, nie idzie tak źle, tylko Michale jesteś sam, cofnij się, cofnij się, Michale. A wziąłeś sobie tę kartę na ten blok? Właśnie, Michale, może na blok, pamiętasz?
Ej, udusi, udusił mnie, udusił mnie. Pomocy, pomocy. Dobra, żyję.
Masz tą kartę? Zabiłem Vadera. O, to chyba...
Kurde, Grievous.
Ja zabiłem Vadera, teraz gonię tego, Maula, ale Vader już wraca.
Ej! Wow, abilitka mi się nie załadowała. Kurde, mało H P, muszę kogoś zabić.
Ja walczę z Vaderem, zabijam go zaraz.
Dobra. Dawaj.
Zabiłem Vadera.
Nice. Dawajcie tego...
Ale mam lagi, Jezus.
Ten Grievous strasznie ucieka. W ogóle się zliwował jeden z nich, nawet nie wiem, chyba Kylo. Dawaj to tego Grievousa może.
Niech się zliwują, a jak się zliwują, to wy...
O.
A jak się zliwują, to traktujemy to jako wygraną, czy nie? Wszyscy.
Nie no, co ty, nie. To by był straszny scam.
Wszystko my byliście nie zliwowali. Ja dobrze nam idzie, chodź tu Vader jest razem, chodźcie na niego. Dużo duszenia jak coś, więc się nie bójcie.
No Smithie, mówię, że trzymasz bloka w nieskończoność.
Ale Michał ma lagi strzałeś, to nawet rozmowę mu zacięło.
Serio?
Jest tu Michał.
O kurde, nie, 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 nie. Dobra, ja idę do Smitha go ratować. Dobra, chyba żyje Smith.
Tego Vadera trzeba potem zabrać.
Dobra, zabiję go, mam H P dodatkowe.
No prawie umarłem. O nie.
Topie, dawaj, żyj, proszę.
Leczę się, uleczyłem się. Ja mam leczenie, więc na luzie.
Dawaj leczenie nam wszystkim też, bo jakby, wiesz, tak używaj go.
Próbuję, ale to wiesz, to się nie zawsze łapie, to jest skomplikowane.
Hm.
Nie, dusi mnie! Uf. Nie! Nie mogę umrzeć.
Dawaj go, Smithie. Kurde, trzysta H P.
Pomocy!
Ej, bo ja dostaję... Nie, nie mogę, ja mam trzy Wiłana, to... A, ty tu jesteś koło mnie.
Michał umarł!
Nie! Smithie, dlaczego?
Musimy w takim razie wyjść wszyscy.
No musimy wyjść, dobra, nie ma co, wychodzę. Anto i P. Ja, ja się boję skoczyć nawet na nich, bo dostanę właśnie detonit.
Um, um, dobra.
A, Siberius umarł. Wychodzimy. A, bo oni wzięli tego, strzelającego jakiegoś, czekaj, co oni wzięli? Aiden. Boże, no. Niedobrze, bo ta Aiden będzie denerwować strasznie. Musimy ją tak striggerować, że ona po prostu zmieni tą Aiden zaraz.
Ktoś to i Duku to spamer. Um, Duku też nie żyje.
Dobrze. Okej, nie żyje.
No jak będziemy razem się trzymać i będziemy zabijali wersję, to tak się przyjdzie.
H P od ciebie, Topper, dobrze.
Zabiję Vadera.
O, dostaję tu Wiłana, musicie pomóc. Albo nawet trzy Wiłana, kurde.
Wracam. Tam biegnę do was na górę.
Kurde, lowa mam.
Pomocy, bo jestem z Palpatinem i Vaderem.
Nie! Smithie, nie! Nie, Smithie, dlaczego?
Co?
No Smith umarł, nie.
Smithie!
Oj. Uff, dobrze użyłem leczenia, mam fulla teraz. Praktycznie rege- do regeneracji.
Boże, jak chłop ucieka, ty. Dawaj, nice. Mm. O, Smithy, dobrze.
Cyberus ma...
<laughs> Jaka odsiecz wiedeńska.
Myślałem, że Cyberus ma kłopoty. Wersja jest wersja.
Smithie, Aiden wzięj, Aiden wzięj, musisz tam zniszczyć, Smithie.
No to jest taka głupia wersja, ona nie jest dobra.
Dobra.
Ała, Boba! Uważaj na Bobę, bo dostałem właśnie trzy rakiety do tu.
Oj. Kurde, muszę wyjść z dołka.
Mam laga, ja, ja też mam lagi, nie mogę sobie nadawcy robić.
Ja bo dostaję tu Wiłana, musicie mi pomóc.
Gdzie?
O, dzięki.
Dobra.
To jak ucieka, ty! Ten Grievous ma jakieś... Dobra.
No, Grievous jak z filmu. Grievous niczym z filmu.
Dobrze, Smithie. Mm. O, wziął Buffeta teraz. Weź zabij tego Boba, jak możesz. O.
Już się goni go, ale to bardziej Cyberus powinien zrobić. Cyberus ma przyciągnięcie.
Nice.
Przepraszam, ukradłem ci killa jeszcze trochę. Nie chciałem.
Dobra, Boba, trzeba go zabić znowu. O, ucieka. Okej.
O, Smith dostał moje leczenie teraz. No to wywalone w tego Boba, nie będziemy się męczyć moim zdaniem.
No kurde. Rzucił mnie.
Trzeba zająć tymi czołgnikami i trzymać się razem. Tu Smith widzę, ma problemy z... Już go zabrałem razem z Cyberusem.
Kurde.
Um, wersja snajpi ze snajperki, uważajcie. Ja po nią pójdę tam.
Dobra, idę też po to Aiden chyba.
Ja miałem tu Biłana. Um, przydałaby mi się pomoc.
No ale Aiden się zajmuje, żebyś... No. Dobra, zabiłem. Idę po, po was.
Dobra, zabrali ode mnie Grievousa, to został mi Vader.
Nice. Dawaj, Smithie, tego Bobę ciśniemy.
Bobę, Bobę trzeba dostać.
Dobra. On tak w ogóle damage'a prawie nie zadaje. Dobra, nice.
Dobrze nam idzie.
Okej. Jest Smithie, pierwszy w tabeli jesteś. A. No.
Wow. Dobra.
O, to zostały dwie osoby nam tylko, więc o jedna osoba została.
jedenaście osób do, do zniszczenia, no.
Dwie. Bo oni się libują. Ale dobra, to chyba może być ta runda, tylko że jak się zlibują wszyscy, to będzie problem.
Dawać.
Na długo trzeba uważać, bo on pechmistrzem zaspami to będzie, wiesz.
Kurde, nie wiem, ten... Ła mi daje takiego... O Boże. No i co, brawo. I co mi zrobisz? No, nice, nice, dobrze ci idzie, ziomek. A, idę od niego. No tu Vader. Ty, ten boa mnie goni całą mapę, weź coś pomóż, kurde. O, dawaj, to py... Mm. No to jest taki debil. Nice. Dzięki, Smipy.
Hmm.
Dobra, osiem żyć. Ile ich zostało? Cztery, czwórkę są, dobra. Mamy radę. Tylko nie, nie umrzyj teraz nikt, proszę. O, kurde. Dobra, żyję, żyję. Luz.
Dooku spami pechmistrzem, uważajcie. Tymi agentami pechmistrzem naraz.
Ej, nie! Udusili nas. Dobra, ja żyję. Dobra, nie umierajcie po prostu.
Ja walczę z Dooku samemu.
Dobra, zabiłem.
Ale wygram z nim.
Nice. Oj. Dawaj, topper.
On ucieka.
On nie ma bloka już. Nice. Okej, odepchał mnie. Na kilometr. Kurde, no.
Zabiłem go. Oj, nie duszą, jestem we dwójkę. Pomocy. O, dobra, uciekłem. Uciekłem, uciekłem.
Topper, nie, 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 Piotrze, żyj!
Żyję, spokojnie.
<laughs>
Mam fulla.
Dawaj, Vader, Vader, ostatni, ostatni, nice! Udało się. Także dzięki za oglądanie, możecie zostawić suba, lajka oraz zachęcam do wbicia naszego Discorda, link w opisie. Możecie również napisać komentarz, jaki według was jest najtrudniejszy challenge w Battlefroncie, może jakiś wybiorę i go zrobimy. Pozdro i niech moc będzie z wami.